Rola oficera na polu walki jest nie do przecenienia i nie jest to wyłącznie obserwacja dzisiejsza, to nie jest stan obecny. Oficerowie zawsze byli niezwykle istotni, a co za tym idzie również w dziewiętnastym wieku, czy też na, na przełomie osiemnastego dziewiętnastego wieku, gdy toczone były wojny napoleońskie, wojny rewolucyjne, oficerowie grali bardzo ważne role, bardzo często stając razem ze swoimi żołnierzami na pierwszej linii ognia. Grając Commands and Colors Napoleonics, grę, która pozwala na odtwarzanie starć toczonych właśnie w tym okresie historycznym, zawsze miałem jednak poczucie pewnego niedosytu. Miałem wrażenie, że oficerowie, marszałkowie, generałowie, którzy są faktycznie elementem gry, którzy znajdują się na polu bitwy, nieco wykorzystywani, że nie służą do czegoś istotnego. Nie są w stanie poprowadzić epickiej szarży, nie są w stanie zerwać, porwać swoich żołnierzy do jakiegoś szaleńczego ataku. To się zmieniło w momencie, gdy sięgnąłem po rozszerzenie, które pozwala wreszcie wykorzystać pełen potencjał generałów, marszałków i rzucić się w wir taktyk-, taktycznych rozgrywek. Cześć, tu Mistrz Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik T V. Zapraszam dzisiaj do obejrzenia unboxingu i to w zasadzie chyba ostatniego unboxingu z serii unboxingów dotyczących jednej z moich ulubionych serii planszowych gier wojennych. Chciałbym bowiem zaprosić Was do obejrzenia zawartości pudełka z komponentami składającymi się na Commands and Colors Napoleonics, Generals, Marshals and Tacticians. To ostatnie z rozszerzeń, które znajdowało się na mojej półce nieotwarte i to nieotwarte od w tym momencie prawie dekady. Bo Commands and Colors Napoleonics to system, który w tym momencie liczy już ponad dziesięć lat, grubo ponad dziesięć lat i na przestrzeni kilku lat były wydawane kolejne rozszerzenia. Hiszpańska armia, rosyjska armia, austriacka armia, pruska armia, a po tej serii dodatkowych pakietów wydane zostało rozszerzenie, które koncentrowało się na generałach, marszałkach i wprowadzało karty taktyczne. I to właśnie to rozszerzenie przez bardzo długi czas znajdowało się na mojej półce nieotwarte, mimo zachęt ze strony Leliwy, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, mimo zachęt ze strony innych graczy, z którymi rozmawiałem o tym systemie, którzy twierdzili, że to rozszerzenie bardzo dużo wnosi do rozgrywek w Commands and Colors Napoleonics, dźwiga grę na jeszcze wyższy poziom. Ale z jakiegoś powodu cały czas ogrywałem jeszcze wcześniejsze rozszerzenia bez otwierania tego konkretnego. Czas to wreszcie zmienić, czas zajrzeć do pudełka, czas zobaczyć, na ile to rozszerzenie faktycznie aż tak mocno zmieni świat Commands and Colors Napoleonics.
Samo rozszerzenie zostało wydane w dwa tysiące piętnastym roku. Jego autorem jest, jak łatwo się domyśleć, autor całego systemu, czyli Richard Borg. Gra została wydana przez G M T Games, przeznaczona jest dla dwóch graczy w wieku czternastu lat lub więcej, choć w praktyce, mimo że taka informacja stoi na przykład na BoardGameGeek, powiedziałbym, że w Commands and Colors Napoleonics zagrają również siedmiu-ośmiolatkowie, a o ile znają język angielski, albo damy im tłumaczenie kart. To nie jest system aż tak skomplikowany, żeby aż tak podnosić barierę wieku, minimalny wiek gracza, który może do tego systemu usiąść. Czas rozgrywki wyniesie z kolei od sześćdziesięciu do stu osiemdziesięciu minut i tu to, jak długo ta rozgrywka potrwa, będzie przede wszystkim uzależnione od tego, jaki scenariusz zagramy. Bo w Commands and Colors Napoleonics każdorazowo będziemy grać konkretną bitwę. W rozszerzeniach, jak i w podstawowej wersji gry jest szereg różnego rodzaju scenariuszy pozwalających na odtwarzanie historycznych starć. Więc mamy na przykład bitwę pod Waterloo i to w kilku różnych scenariuszach, mamy bitwę pod, pod Ulm, mamy bitwę pod Aspern, mamy różnego rodzaju starcia z kampanii rosyjskiej, Major, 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 Małojarosławiec, Borodino, więc w zależności od tego, co chcemy zagrać, to możemy po to sięgnąć. W rozszerzeniu Commands and Colors Napoleonics Generals, Marshals and Tacticians otrzymujemy dodatkowy pakiet kart, kart taktycznych, które to mogą być wykorzystywane przez naszych oficerów znajdujących się na polu bitwy, co powoduje, że wreszcie obecność oficerów nabiera jakiegoś sensu, bo do tej pory, jeśli gramy bez tego rozszerzenia, oficerowie na polu bitwy byli wykorzystywani po pierwsze do tego, żeby zniwelować efekt jednego sztandaru, w przypadku gdy przeciwnik rzucał na kościach sztandar, który zmusza nas normalnie do wycofania, obecność lidera mogła to zniwelować i dodatkowo część, nieliczna część kart mogła nam dać bonusy lub pozwolić na aktywację oddziału, którym towarzyszy oficer. I to wszystko. Ale szczerze powiedziawszy, jak na tak epicki okres historii, jak na okres, który kojarzy nam się z obecnością generałów na pierwszej linii, to było bardzo mało. Zobaczymy, jak to rozszerzenie to zmienia. Nie przedłużając więcej, zapraszam w związku z tym teraz już do tej najważniejszej części filmu, czyli do opowieści o tym, jak wyglądają komponenty składające się na to rozszerzenie. Chciałbym wspólnie z Wami je otworzyć. Poniżej generałowie, marszałkowie oraz taktycy. Rozszerzenie do Commands and Colors Napoleonics. Na okładce znajdziemy ilustrację, która świetnie oddaje to, o czym to rozszerzenie ma traktować. Mamy bowiem Napoleona, mamy jego sztab, mamy marszałków. Mamy także dobrze wyeksponowaną informację, że w środku tego pudła znajdziemy aż osiemnaście nowych scenariuszy. Świetnie wyeksponowane logo wydawnictwa. Generalnie jest to rozszerzenie, które idealnie wpisuje się w to, jak wygląda cały cykl Commands and Colors. Patrząc na to pudełko, każdy fan od razu rozpozna, że chodzi dokładnie o grę pochodzącą z tej serii. Po drugiej stronie pudła znajdziemy, jak to zawsze w przypadku serii Commands and Colors bywa, opis tego, o czym traktuje rozszerzenie.
Informację, co znajduje się w środku, z ponownie świetnie wyeksponowaną informacją, że w środku znajdziemy aż osiemnaście nowych scenariuszy. Również listę tych scenariuszy i są to bitwy, które toczone są w latach od tysiąc osiemset osiem do tysiąc osiemset piętnaście, a więc dosyć spory rozstrzał. Mamy również wyeksponowaną, ale tu moim zdaniem nie wiem, czy aż tak dobrze informację o tym, żeby zagrać w scenariusza z tego rozszerzenia, potrzebujemy podstawowej wersji gry, rozszerzeń hiszpańskiego, rosyjskiego, austriackiego, pruskiego, czyli w praktyce wszystkiego tego, co ukazało się przed tym konkretnym rozszerzeniem. Mamy także możliwość rzucenia okiem na kilka z nowych typów bloczków, które znajdują się w środku, albo z tych, które są powtórzeniem, bo i część takich będzie się tu znajdować. Jeśli chodzi o metryczkę stosowaną przez G M T Games, czternaście lat to minimalny wiek gracza, dwóch graczy, czas rozgrywki około godzina na bitwę, stopień złożoności średni. Otwórzmy teraz pudło, zobaczmy, jak wszystkie te komponenty wyglądają w praktyce i jak wyglądają przede wszystkim nowe karty, które są elementem tego rozszerzenia. Pudełko przeleżało u mnie blisko dziesięć lat, nieotwarte, więc jest to dla mnie istotny i ważny moment, kiedy to wreszcie otwieram to pudło. Ostatnio grałem w bitwy z rozszerzenia austriackiego i mój syn powiedział, dobrze byłoby dorzucić jednak już wreszcie tych oficerów, dobrze byłoby zagrać z kartami taktycznymi, więc idę za ciosem i stąd ten unboxing. Bloczki. Bloczki w kilku różnych kolorach, a to za sprawą tego, że w tym rozszerzeniu znajdziemy jednostki przynależne do różnych nacji. W związku z tym, jak widzicie, cała feria kolorów. Mamy bloczki zielone, czyli Rosjanie, mamy bloczki czerwone, czyli Brytyjczyków, niebieskie, czyli Francuzów. Mamy też chyba szare, czyli będziemy mieli jeszcze jakichś Prusaków, zdaje się, więc jest tego dużo. Karty. I kart otrzymujemy dwa rodzaje. Otrzymujemy po pierwsze standardowe karty Command i za sprawą tego, co jest na tyle pudła, dowiadujemy się, że to w dużej mierze są karty w takiej wersji, w jakiej one były także w wersji podstawowej, ale zostały odświeżone po to, żeby mogły lepiej współgrać z kartami taktycznymi, więc coś tu się jednak troszkę pozmieniało. No i zerknijmy do tego, jak one wyglądają. Wydaje mi się, że dodatkiem, który przede wszystkim się na nich znajdzie i tym, co będzie je odróżniać od tych z pierwotnej wersji, jest oczywiście inny rewers, bo te z podstawowej wersji mają niebieski rewers, a tu mamy rewers zielony, ale też patrząc nawet na sam awers, widać, że mamy gwiazdki, których oczywiście nie było w pierwszej wersji Commands and Colors Napoleonics i mamy również odniesienia do kart taktycznych. Na przykład karta Scout Left Flank pozwala nam na dobranie, na dobranie kart dwóch i zachowanie jednej, odrzucenie drugiej, czyli tak jak to działało w podstawowej wersji gry, ale oprócz tego mamy też informację o tym, że możemy dobrać jedną kartę taktyczną na końcu tury.
No i tak działają karty Scout. Jak widzicie, te karty przeleżały dłuższy czas w pudle, stąd są ze sobą momentami już nawet posklejane. To są karty świetnej jakości, ale posłuchajcie tego. Słyszeliście to? Tak właśnie brzmiało odklejanie fragmentów. Tu nawet się coś zawieruszyło pomiędzy karty. Te karty dłuższy czas ze sobą przeleżały złączone, w związku z tym, o, widzę, że tu są nawet już tego typu resztki kleju. Tutaj posłuchajcie teraz tego dźwięku. Tak brzmi dźwięk odklejania kart, które bardzo długo były ze sobą sklejone. To jest dźwięk znajomy, który pojawia się też na przykład wtedy, gdy otwieramy boostery z bardzo starymi karciatkami. Jeśli oglądaliście mój unboxing Rage the Apocalypse, całego booster boxa do podstawki, to tam regularnie zdarzało się, że te karty właśnie były ze sobą dłuższy czas w ten sposób połączone i po ich rozklejeniu wydawały ten właśnie dźwięk. Więc trzeba będzie, zanim zaczniemy grać z wykorzystaniem tych kart, mocno je porozdzielać. O tak, niektóre są nawet ze sobą bardzo dobrze połączone, więc to <laughs> mini zabawa. Znajdź ukrytą kartę. Jest kolejna. To kwestia gramatury. Czuć mniej więcej, gdzie te karty są ze sobą posklejane, wtedy można je rzeczywiście porozklejać. No okej, no ale tu mamy dużo kart Scout, które mają rzeczywiście gwiazdki. Probe to się nic nie zmieniało. Right probe flank też tu bez zmian. Attack left flank, attack center. Tu nie widzę, aby coś było inaczej niż było. Więc nie wydaje mi się, żeby te konkretne się zmieniły. Ale jest jeszcze drugi, drugi stos, który również otwieram. I zobaczmy, jak on wygląda. Czy tu są jakieś zmiany na tle wcześniejszej wersji. Assault Right Flank, o tym już rozmawialiśmy, że tu nie ma różnicy. No te nie są posklejane, te wyglądają lepiej. Forward, Recon in Force, a jednak troszkę są. No i później mamy karty już z tekstem, a więc karty specjalne. Bayonet Charge, Bayonet Charge. Więc w praktyce będzie można zastąpić karty z podstawowej wersji gry. Dwie karty kontrataku, Elan. Elan się zmieniło, tu mamy gwiazdki i mamy też informację o doborze kart taktyki. Fire and Hold, Force March, Force March, Give them the cold steel.
Z poprawioną literówką z podstawowej wersji gry. Tam była litera A w słowie steel. Tak łatwo można rozróżnić pierwszą, drugiej edycji. No ale tutaj też mamy odniesienie do karty taktycznej. Podobnie tu. Leadership, Leadership, Rally. Też dobieramy kartę. Take Command Any Section. Tego nie było, to jest nowość. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie widziałem takiej karty, więc to jest coś nowego. Coś więc nowego się jednak pojawiło. Karty taktyczne. No i to jest największa nowość, która znajduje się w tym konkretnym rozszerzeniu. Więc zobaczmy, jak one wyglądają. Karty będą miały czerwony rewers, bardzo elegancki. I to karty, które będą mogły wreszcie tchnąć życie w dowódców, którzy są w Commands and Colors, bo grając podstawową wersją gry, nawet z rozszerzeniami bez tego, ci dowódcy no, do niewiele, do, do niewielu rzeczy się przydawali. W praktyce pozwalali tylko ignorować jedną flagę. Artillery Combat Bonus. An ordered artillery unit will combat with one additional die. Ok, fajna. Artillery Canister. Play this card after opponent declares a melee attack against an artillery unit. But before the dice are rolled, the artillery unit will battle first. Ok, bardzo mocne. Artillery Reposition, czyli dużo kart na, do artylerii. Te karty występować będą w kilku egzemplarzach. Battle Back Bonus. A unit when battling back in melee will combat with one additional die. Ok. Battlefield Smoke. Play this card after a combat is declared, but before the dice rolled. The attacking unit's battle dice are reduced to a maximum of two dice. Bardzo mocna. Break the square. Unordered cavalry units battle dice are not reduced to one die. O kurczę. No te karty będą bardzo mocno zmieniać to, co do tej pory znaliśmy z uniwersum Commands and Colors. Cavalry Forward. May move one additional hex more than its ordered movement or may advance one additional hex. To będą game changery. Już widać, że to są karty, które będą bardzo, bardzo mocno wpływać na, na to, jak wygląda rozgrywka. First Strike. Ta karta została chyba przeniesiona z talii, z talii podstawowej, bo ona wcześniej znajdowała się w talii podstawowej, teraz jest kartą taktyczną. Hasty Square to była zresztą jedna z najmocniejszych kart. Hold the Line, Infantry Combat First, Infantry Forward Leader, Infantry Melee Leader. An ordered infantry unit with an attached leader will melee combat with one additional die. Infantry Ranged Leader to będzie bonus do ostrzału. Superb Infantry Training. Unordered infantry units ranged combat dice are not reduced when it moves. Też super.
Inspired Infantry Leader. No okej, to są prawdziwe monstra. To są karty, które sprawią, że dowódcami, oficerami w Commands and Colors Napoleonics grać się będzie już totalnie inaczej. Wreszcie będzie czuć ich wpływ na to, co dzieje się na polu bitwy. Mega, mega dodatek. Dokument z listą dostępnych scenariuszy, z opisem mechanizmów. No i to jest w stosunku do innych rozszerzeń długi dokument, bo on liczy pewnie z trzydzieści stron, no pod trzydzieści, dwadzieścia osiem zdaje się. E, troszkę inna jakość od tego, co było w poprzednich rozszerzeniach, bo tam był sam papier, a tutaj no też niby papier, ale inna gramatura, połysk, więc wygląda to lepiej, jest to przyjemniejsze w, w dotyku. No i mamy tradycyjny opis tego, do czego służy rozszerzenie, co znajdziemy w środku, później opis nowych oddziałów i pośród tych nowych oddziałów dostaniemy Russian Light Lancer Cavalry, Russian Militia Light Lancer Cavalry, British Rocket Battery, więc kolejny rodzaj jednostki, która będzie mogła dokonywać ostrzału. To wygląda ciekawie. I French Guard Horse Artillery. Artillery. No a oprócz tego jest też troszkę bloczków portugalskich, rosyjskich, brytyjskich, dzięki czemu pewnie będzie można rozegrać niektóre scenariusze wymagające większej liczby oddziałów, które mieliśmy do tej pory. Nowe mechaniki, znaczniki garnizonów. Następnie mamy także Leader Casualty Check, troszkę, troszkę zmieniają się zasady. Mamy troszkę zmienione zasady Grand Battery, Take Command, Command Card, Future Concept, Tactical Tactician Cards. Mm, ok. Tactician Cards. No i później tereny, nowe rodzaje. Chociaż nie, one były. Wydaje mi się, że kościół już widziałem wcześniej. Four-Sided Fieldworks też już chyba wcześniej widziałem, ale na przykład Walled Garden wydaje mi się być nowością. Bagno na pewno było wcześniej. Scenariusze. No właśnie. Pośród tych scenariuszy znajdziemy bitwę pod Sahagun. No i to jest ciekawy scenariusz, bo to jest scenariusz, w którym naprzeciw siebie staną wyłącznie brytyjskie oraz francuskie oddziały jazdy, z jednym zastrzeżeniem, że po stronie francuskiej mamy jeszcze, ach, to jest brytyjski oddział, tu mamy jeszcze Brytyjczyków z artylerią, więc ciekawa sytuacja. To starcie, gdzie walczymy do szesnastu punktów zwycięstwa. No to jest interesujące. Będzie to ciekawe. Później mamy Sorauren, French Right Early Afternoon, dwudziestego ósmego lipca tysiąc osiemset trzynastego roku. I mamy Francuzów przeciwko Brytyjczykom, ale i również Portugalczykom.
Następnie mamy Sorauren, French Left, Gurde, osiemnastego września tysiąc osiemset trzynastego i mamy Prusaków przeciwko Francuzom. Następnie mamy znowu Prusaków przeciwko Francuzom, Rosjan przeciwko Francuzom, Rosjanie, ale i również wsparcie oddziałami pruskimi, z tego co widzę, przeciwko Francuzom. No tu będą momentami scenariusze mieszane, to zresztą było nawet opisane na odwrocie pudełka. Tu mamy Austriaków, ale i Rosjan, więc to uzasadnia, dlaczego, aby grać w te scenariusze, potrzebujemy wszystkich wcześniejszych rozszerzeń, bo bez nich nie będziemy w stanie wystawić armii, które będą w trakcie tych bitew stawać naprzeciw siebie. Mamy bitwę pod Lindenau, mamy Möckern, czyli duże bitew z tysiąc osiemset trzynastego roku po kampanii rosyjskiej, tych rozstrzygających bitew w Niemczech przed kampanią francuską z początku tysiąc osiemset czternastego roku. Möckern, Gorlice, siedemnastego października tysiąc osiemset trzynastego roku. No a później faktycznie kampania francuska, mamy Brienne dwudziestego dziewiątego stycznia, Château-Thierry, następnie Vauchamps, Orthez, to już jest końcówka, dwudziestego siódmego lutego tysiąc osiemset czternastego roku. Orthez, French Left i mamy nawet oddzielny scenariusz poświęcony bitwie pod Waterloo, gdzie mamy wycinek tej bitwy i starcie o fermę Hougoumont. Więc jeden z najistotniejszych momentów całej bitwy i, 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 i przełomowych miejsc, gdzie toczone było starcie między Brytyjczykami i Francuzami pod Waterloo. Tak wygląda, tak wygląda księga scenariuszy i opis nowych mechanizmów. Dostajemy też dodatkowe kafle, które będą trafiać na mapę w zależności od potrzeby i rozgrywanego scenariusza, ale i troszkę żetonów. To są żetony, żetony sztandarów potrzebne pewnie wtedy, gdy rozgrywamy bitwy wymagające zdobycia większej liczby punktów niż pozwalałyby na to żetony zawarte w poprzednich rozszerzeniach. I mamy również znaczniki garnizonów francuskiego i brytyjskiego, więc te scenariusze będą, jak zakładam, wykorzystywane wyłącznie w trakcie starć francusko-brytyjskich. Niewykluczone, że może jeśli pojawią się jakieś scenariusze z innych teatrów działań, to i pojawią się wtedy znaczniki innych nacji. Naklejki. Tak wygląda arkusz pierwszy, gdzie znajdziemy artylerię gwardyjską, artylerię konną gwardyjską, znajdziemy Militia Lancers, Russian Light Lancers. Tak wygląda pierwszy arkusz. Drugi Tak wyglądają kolejne naklejki, a więc brytyjska piechota liniowa. Mamy portugalską piechotę, która to wygląda w ten sposób. Portugalską lekką piechotę. Mamy też jazdę. Mamy dodatkowe znaczniki zapasowe, jak to zawsze bywa. No i mamy też British Rocket Batteries. Arkusz, w zasadzie dwa arkusze pomocy z listą tego, jak wyglądają tereny i ich wpływ na walkę oraz dodatkowe dwie, dodatkowe dwa egzemplarze ściągawki, która to mówi nam o tym, jak wyglądają karty taktyczne. Tactician Rating Reference Card. Ok. Po drugiej stronie natomiast podobnie Tactician Rating Reference Card, no ale tu muszę wczytać się w instrukcję, żeby zobaczyć, jak dokładnie te informacje interpretować. Zakładam, że jest to liczba kart taktycznych, z których możemy korzystać, rozgrywając poszczególne scenariusze, w zależności od tego, po które rozszerzenie sięgamy. Na przykład jeśli gramy Hiszpanami, to mamy po stronie hiszpańskiej na przykład dowódcę takiego jak Cuesta, jak Blake i informację o tym, ile kart taktycznych przysługuje takiemu konkretnemu dowódcy w zależności od bitwy, którą rozgrywamy. Więc jest to tego typu ściągawka, która będzie nam potrzebna, kiedy będziemy sięgać po to rozszerzenie. To tyle, jeśli chodzi o elementy składające się na rozszerzenie numer pięć do Commands and Colors Napoleonics, a więc generałowie, marszałkowie i taktycy. Zapraszam do szybkiego podsumowania. Czas na pierwsze wrażenia po obejrzeniu zawartości tego pudła. Na wstępie tego filmu powiedziałem, że to konkretne rozszerzenie przeleżało u mnie na półce blisko dziesięć lat. I naprawdę ciężko mi wyjaśnić, dlaczego tak długo ociągałem się z jego otwarciem. Chyba chodziło o to, że bardzo lubię ogrywać gry po kolei, czyli otwieram grę, gram w nią lub z jakiegoś powodu odkładam na półkę, ale mam w planach jej rozegranie. A tu miałem cały czas poczucie, że jeszcze niedostatecznie pograłem we wcześniejsze rozszerzenia i chciałem nadać temu pewną hierarchię, pewną, pewien ciąg, pewien ciąg logiczny, tak żeby sięgnąć po to rozszerzenie dopiero wtedy, gdy już będę miał dobrze ograne wszystkie wcześniejsze. Ale to chyba nie tędy droga, bo to rozszerzenie można wykorzystywać bardzo śmiało, bardzo dobrze, również ze wszystkimi wcześniejszymi bitwami, które to można rozegrać na nowo, wykorzystując tym razem karty taktyczne. I to jest chyba najlepsze podejście, bo sądząc po tym, co w tym rozszerzeniu jest, wydaje mi się, że to będzie absolutna konieczność, absolutny must, żeby grać właśnie z tym.
Ja, tak jak wcześniej już kilkukrotnie powiedziałem, kiedy grałem w Commands and Colors Napoleonics i patrzyłem na bloczki liderów, zawsze miałem niedosyt. Zawsze miałem poczucie, że tutaj czegoś bardzo brakuje i system mógł to zrobić lepiej. Dzięki temu rozszerzeniu być może to się zmieni. Być może faktycznie obecność liderów pozwoli na epickie momenty, pozwoli na wykorzystanie w pełni potencjału liderów, którzy przecież, jak też już kilkakrotnie padło w trakcie tego materiału, w trakcie wojen napoleońskich, bardzo często walczyli ramię w ramię ze swoimi żołnierzami, prowadzili ich do natarcia, ginęli razem z nimi na polu bitwy. W związku z tym, patrząc na to, co znajduje się w tym pudełku, mam olbrzymie oczekiwania, mam olbrzymie nadzieję, że to konkretne rozszerzenie tchnie drugie życie w Commands and Colors Napoleonics. Mało tego, to nie tylko karty taktyczne będą sporą gratką, oprócz tego dostajemy aż osiemnaście różnych, bardzo zróżnicowanych scenariuszy pozwalających na granie z wykorzystaniem wszystkich wcześniejszych rozszerzeń. Więc to jest ewidentnie coś, co w moich oczach przynajmniej jest olbrzymim potencjałem i co powoduje, że będzie jeszcze więcej frajdy z sięgania po to konkretne rozszerzenie. Jest kilka kart zastępczych, troszkę pozmieniało się w talii kart rozkazów, bo tam na przykład First Strike, czyli karta reakcji zagrywana w momencie, gdy ktoś zagrywał jakąś kartę i deklarował atak, teraz została przeniesiona do talii taktycznej, ale chyba słusznie, tak żeby nastąpił podział na talię rozkazów i karty taktyczne, które będą kartami ad hoc zagrywanymi w sytuacji obecności lidera. Tak więc to wszystko jest sensowne i mam nadzieję, że będzie się świetnie sprawdzać na polu bitwy. Oczywiście opowiem o swoich wrażeniach z rozgrywek z wykorzystaniem tego, tego rozszerzenia także w trakcie kolejnego materiału, recenzji tego dodatku. I nie uprzedzając faktu, wydaje mi się, że to będzie recenzja pozytywna, bo <laughs> mówiąca o tym, że to jest rozszerzenie absolutnie nieodzowne. Ale nie wyprzedzajmy faktów, najpierw chcę pograć i to nie tylko w scenariusze z tego konkretnego dodatku, ale też we wcześniejsze, tym razem z wykorzystaniem kart taktycznych. Myślę, że to może być świetna zabawa. To był unboxing rozszerzenia Commands and Colors Napoleonics Generals, Marshals and Tacticians, wydanego przez G M T Games. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu, zapraszając jednocześnie do innych materiałów na Wojennik T V. Sprawdźcie również mój Facebook, mój Instagram oraz platformę X. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.